Dzień dobry, przed kamerami T V S dwadzieścia cztery, szef, tak, firmy SAMAR. Proszę nam się przedstawić.
Nazywam się Jerzy Wrona, jesteśmy z firmy SAMAR z Częstochowy. No, przyjechaliśmy tu na te organizowane targi wczoraj, no i będziemy oczekiwali rezultatów.
No i mnie intryguje Częstochowa. No przecież tam mało wód jest, zbiorników, akwenów wodnych. My jesteśmy bogaci w akweny wodne, a wy produkujecie co dla nas?
No, produkujemy nie tylko dla Was, produkujemy dla całej Polski i dla zagranicy. Jesteśmy firmą już y, dość starą i sprzętem wodnym. Specjalizujemy się głównie w rowerach wodnych. Produkujemy od dwudziestu lat, także na rynku jesteśmy dość dawno obecni. No tak się poskładało, że ten rejon jakoś tak był przez nas omijany, nie wiadomo dlaczego, ale po tegorocznej wizycie tutaj na wakacjach byliśmy tak zauroczeni walorami krajoznawczymi, turystycznymi tego regionu, no że zdecydowaliśmy się tutaj wystawić.
Wspomóc przemysł miejscowy. No na pewno ten przemysł miejscowy nie jest zadowolony z tego.
Tak, tak. No wie pan, trudna konkurencja, jestem pewien podziwu dla wszystkich tutaj producentów, z którymi tu się widywałem, no bo jest to zagłębie jednak tych sprzętów pływających. No i muszę powiedzieć, że wysoko oceniam tutaj.
Proszę nam jeszcze wyjaśnić takie piękne hasełko macie. Udane wakacje tylko z wami. Proszę o objaśnienie.
To znaczy takie hasło powstało, ponieważ no my specjalizujemy się, jak mówiłem, w rowerach wodnych i to zawsze te rowery decydują o tym, że człowiek przyjeżdża nad wodę i ma co z sobą zrobić. Nasze sprzęty są tak pomyślane, żeby można było się i opalać, i pływać, i kąpać, i wędkować. No więc tak myślimy, że zawsze rower wodny kojarzy się ze słońcem, więc muszą być udane. Jeżeli jest tylko na czym pływać, to, to będą udane.
No i może trochę statystycznych informacji, ilu pracowników pan zatrudnia, jaka duża produkcja jest.
No my zatrudniamy powyżej dwudziestu pięciu, poniżej trzydziestu, to się tak waha, pracowników. Oczywiście to w sezonie takim, kiedy się produkuje sprzęt, ponieważ to jest no, taka branża sezonowa. Poza tym produkujemy inne rzeczy, no ale tutaj akurat spoza tej branży. No jak mówiłem, jesteśmy od dwudziestu lat, jeśli chodzi o sprzęt pływający, o, o branżę.
No życzymy wam sukcesów, chociaż ciężko będzie wejść na ten rynek, bo szczególnie tutaj nasze tereny są bogate w przemysł tego typu, ale myślę, że jeśli wejdziecie, no to z korzyścią dla potencjalnego odbiorcy, bo konkurencja tworzy coś takiego, że ten sprzęt możemy taniej kupić.
No, no i taniej i przede wszystkim no, jakościowo. To zawsze winduje jakość. Konkurencja jest zawsze zdrowym objawem w biznesie i no, zmusza wszystkie strony do dotrzymania pewnych standardów i poziomu.
Życzymy sukcesów.
Dziękuję bardzo, dziękuję.